Siemano, na sam początek odcinka chciałbym was zaprosić na serwer o nazwie serwer użytkownika Maksor. Robiłem giveaway wcześniej na kanale, teraz będę na Discordzie, na kanale giveaways. I pierwszy giveaway będzie na skina, który teraz się pojawia na ekranie, tylko musi wejść 20 osób na Discorda. Będzie 20 osób, to zrobię giveawaya. Link do Discorda macie w opisie, a ja zapraszam do oglądania.
Bo chcę mecz zacząć.
Naklejki, co to jest w ogóle?
Nej!
Halo.
No statystycznie powinno dać.
I teraz Escape'a kliknij. Escape'a, aby zaczarować.
<laughs>
Nie.
Nie.
Oddaj!
Oddaj rower.
Nej!
Co?
No, ja rzuciłem tam głębiej.
Gdzie?
Ona ma fulla. 5 kul.
<laughs>
Uuu.
Kozak.
Co to było?
Nie wiem, upośledzony był mój granat. Zadał 9-5.
Jest! Sypło coś.
Lolo.
Jestem jeszcze.
Pusto mi. Dwóch. I po głowie jeden.
To ja.
Aparty poza apartami i obok schodów.
Obok apartu. Aha. AWP Mati.
Oj.
Na co się patrzyłem?
Ale Chris, właśnie ja ciebie oglądałem i chłop się wychylił.
Ona 14 zł kosztuje. Ha?
I
Nie, bo jego nie było na ławce, nie było go od sajtu.
O!
O kurde, nie powiedziałem, dobra.
Oddaję też chyba.
Się w plecy nie zabijeć, Chris?
Nie.
Nie, patrzył się na niego.
W sensie no widział go, ale się skitrał.
Ale wiesz.
Nie!
masz zakaz rzucania fleszy w takich sytuacjach.
No ale nie trafiłem, kurde.
A dwie AWP są na dżungli, Max.
O!
Poklik, co to? Co ty, Mati, otwierałeś?
Wildfire.
Skrzynkę?
O.
Czemu skrzynkę?
O kurwa.
<laughs> Nie, no czemu ty skrzynki otwierasz?
No to chodźcie B. Grata! Chłop myśli, że mnie spali.
Nie chce mi się grać.
Kosz.
AWP jest na apartach.
Nani? No. Jest to najwspanialszy update chyba, jaki dziś. Jak widać ładnie leci. Ale holo. Side. Holo, boom. Naprawdę. 300 sztuk czy coś, to naprawdę. O, czerwone przeleciało. Holo przeleciało. No tak. Nice.
Can you just plant and hide, don't peek, that's it.
On jest mądry.
Nice, bro.
No, o. O.
Oh my god. Oh, bro.
Fu, fu, fu.
Oh my god. His mother is fucking.
Valhalla! Into the Valhalla!
Left, left kitchen.
Może plan?
No.
Oh my god.
But just fire.
His mother is fucking.
Ha.
Oh, you have sex, okay.
I have sex with his mother.
Mój mnie blokuje.
His mom is nice, nice, dude, nice.
Nice, nice.
His mother suck dick.
You have two fathers.
Tylko myślałem, czy kiedyś nie mówiłem na to Under Palace?
It's B, I think. But not sure.
Oczywiście po cichutku. Zwłaszcza, żeby się nie obrócił.
It's B, bro.
No to było coś pięknego, jak się zabawił z rywalami.
Full control. It's B, it's B, one B.
To był full control.
I am doing skracajow.
U mnie.
Oh, bro. Yes, like pussy. You hide like fuck pussy.
Ej.
Żyćka.
<laughs> Thanks for game.
Jeszcze.